Zdradzę Wam sekret. Na rynek właśnie trafia nowa marka z peryferiami, które mają być tanie, a jednocześnie oferować bardzo dobrą jakość. Dla wszystkich, w przystępnej cenie. Dwie myszki, dwa zestawy słuchawkowe to już teraz na start. I o nich Wam właśnie dzisiaj opowiem. Obietnice są jeszcze większe i oczekiwania z każdą jedną rosną, bo na stronie mamy tam już słuchawki, myszki, mikrofony, podkładki, fotele i wiele, wiele innych sprzętów, na które przyjdzie nam poczekać, bo są już wkrótce. W jak wielkiej krótce, tego jeszcze nie wiemy. A dzisiaj chciałem Wam powiedzieć właśnie o tych czterech, które już są dostępne. Na początek entry level, na początek tanio zaczynamy właśnie od tych takich wstępniaków. Mamy dwa razy bezprzewodowy zestaw słuchawkowy S X jeden i wszystkie mają dopisek Ultra, to od razu też powiem, to jest S X jeden ULTRA, to jest S X dwa ULTRA, myszka to jest Z X jeden Wireless i chyba też jest ULTRA, jest ULTRA, sprawdziłem na pudełku, i Z X dwa Wireless też ULTRA, więc jak wszystko jest ULTRA, to to ULTRA zdecydowanie traci na mocy. Tutaj bywa różnie, bo te produkty są naprawdę ciekawe, ale przejdźmy przez nie sobie wszystkie po kolei. Zaczniemy od myszek. Te słuchawki, te zestawy słuchawkowe odłożę sobie na boczek, do nich jeszcze wrócimy, a ja mam tutaj myszki, jedna jeszcze zbiórka do zabrania, bo cały czas z niej korzystałem. To jest Z X dwa ULTRA, a to jest Z X jeden ULTRA i już na samym początku, rozpakowując te pudełka, zarówno w przypadku słuchawek, jak i myszek, miałem takie, gdzieś to już słyszałem. Gdzieś to już widziałem tak na dobrą sprawę, bo nie można odnieść wrażenia, że przy takich cenach, przy takim zejściu z ceny, a chęci utrzymania jakości, gdzieś te wzorce musiały być, no, zaczerpnięte. Zaczniemy od Z X jeden ULTRA. Już przestanę to ULTRA dodawać, bo strasznie to jest irytujące. Jak jesteście bardziej w świecie myszkowym, to na pewno kojarzycie firmę Attack Shark, a jeżeli kojarzycie firmę Attack Shark, to wygooglujcie sobie Attack Shark X jeden. I ten Z X jeden ULTRA, już przestanę to ULTRA dodawać, bo strasznie to jest irytujące, wygląda no jak X jeden Attack Shark i to w zasadzie jeden do jednego. Jeżeli chodzi o wizualny aspekt, to to jest praktycznie to samo. Na szczęście w środku pojawiają się już pewne różnice. Jak zauważyliście, w pudełku oprócz myszki mamy też stację do ładowania, dość charakterystycznie, agresywnie profilowana z podświetleniem R G B i wyświetlaczem. Wyświetlacz tego typu omawiałem ostatnio w przypadku myszki Aegis A sto siedemdziesiąt dziewięć Apex, która bardzo mi się spodobała. Mamy tutaj wyświetlane najpotrzebniejsze parametry dotyczące naszego urządzenia, lift off distance, poziom ładowania baterii, D P I i tak dalej, ale również możemy wgrać tutaj swoją własną animację i jeszcze bardziej spersonalizować swój komputer. Myszka będzie się ładowała automatycznie po odłożeniu na stację ładowania, na wzór w zasadzie wszystkich tego typu rozwiązań. A stacja ładowania po bokach z tyłu ma dwa przyciski, przyciski dotykowe, w zasadzie dwa panele dotykowe. Jeden służy za zmianę tego, co się wyświetla na ekranie, pomiędzy właśnie animacją, logotypem sklepu, tutaj w moim przypadku, a tymi parametrami, a drugi odpowiada za zmianę podświetlenia. Tutaj muszę też zwrócić uwagę na coś, co bardzo mnie do tego sprzętu przekonało. Bo o ile w przypadku Z X jeden właśnie dostajemy stację do ładowania, w przypadku Z X dwa tego nie ma, Zaraz do tej myszki przejdziemy, ale Z X jeden, mając stację do ładowania, nie potrzebuje mieć długiego przewodu gdzieś wyprowadzonego, żeby ją podłączyć do ładowania, bo wystarczy po prostu pamiętać, żeby po wszystkim odłożyć ją na stację, ona się zawsze naładuje. Więc tutaj nie czuję potrzeby i absolutnie miałbym zagracone biurko w momencie, w którym dostałbym długi przewód, wiecie, najlepiej jeszcze w miękkim oplocie, żeby sobie przełączać między stacją a naszą myszką, ale stację miałbym gdzieś blisko komputera. Więc naprzeciw naszym wymaganiom, tak na dobrą sprawę w stronę użytkownika, wychodzą i w zestawie dostajemy również krótkie przewody. Krótkie przewody, żeby podpiąć do dongla, żeby podpiąć do stacji ładowania i nie musieć się kopać z długimi przewodami. To jest bardzo miły ruch, to jest fajny dodatek i bardzo się cieszę, że to znalazło się w pudełku. W pudełku znalazły się też dodatkowe ślizgacze i grip tape'y. Grip tape'y, które są poprawne. Tak bym powiedział. Są przyjemne w dotyku, jest ok, zwiększają oczywiście tarcie i przyczepność do myszki, ale nie są takie typowo chamskie, gumowane, klejące grip tape'y, jakie znamy z tych wyższych, po prostu droższych myszek. Kształtem, który, tak jak już wspomniałem, przypomina Attack Shark X jeden, ta myszka przypomina mi również Razerowego Vipera. Bardzo przyjemne profilowanie na przycisku lewym i prawym, tam że palce od razu znajdą swoje miejsce i trzyma się ją po prostu bardzo dobrze. Myszka jest symetryczna z przyciskami dodatkowymi po boku po lewej stronie. Jeżeli chodzi o podzespoły i wnętrze, tutaj też niczego nie brakuje. Mamy jeden z najlepszych sensorów na rynku. Jest to dwadzieścia sześć tysięcy D P I na sensorze P A W trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć. Mamy stumilionowe Omrony jako przełączniki. Niestety nie są to przełączniki optyczne, ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Sama myszka waży mniej niż sześćdziesiąt gramów, więc w tym wyścigu dwóch wielkich producentów, czyli Logitecha i Razera, wciąż ich wyprzedza. Mamy tutaj pięćdziesiąt dziewięć gramów według producenta, a częstotliwość raportowania to nawet osiem tysięcy herców. Oczywiście wpłynie to też na zużycie procesora, jak i zużycie baterii, ale taką możliwość tutaj dostajemy, co można powiedzieć stawia ją na równi z tymi topowymi myszkami, przynajmniej w teorii. Jeśli chodzi o oprogramowanie, mamy tutaj softa przeglądarkowego, ale też aplikację dedykowaną i od razu, jeżeli chodzi o moje doświadczenia, to aplikacja podoba mi się znacznie bardziej, jest bardziej wygładzona, mimo że interfejs jest no, niemalże identyczny, to w przypadku tego przeglądarkowego korzystało mi się z niego po prostu gorzej, a ta aplikacja działa dość sprawnie. Co ciekawe, dwadzieścia sześć tysięcy D P I to jest maksymalna rozdzielczość pracy tego sensora, ale software pozwala na podbicie tej nawet do czterdziestu tysięcy D P I. Tylko szkoda, że to nic nie robi, bo po dwudziestu sześciu tysiącach tak na dobrą sprawę kursor przestaje reagować, nie daje nam więcej odczytów, nie daje nam większej szybkości, nie daje większego dystansu przebytego na jeden cal. Więc tu bez znaczenia, że ja teraz mam na dwudziestu sześciu czy dwudziestu dziewięciu tysiącach, tak jak korzystam na co dzień, wrzucenie na czterdzieści tysięcy niczego tutaj absolutnie nie zmienia. I zanim przejdziemy do drugiej myszki, to jeszcze jedna fajna rzecz, tutaj powierzchnia Ice Coating. Tak sobie to nazwali. Nie wiem, czy to miało być zimne w dotyku, czy to miało być jakieś przyjemniejsze w dotyku. Jest bardzo przyjemna, to naprawdę trzeba zaznaczyć, bo tę myszkę trzyma się bardzo dobrze. Nie jest to śliska powierzchnia, nie jest to też taka powierzchnia, która od razu złapie wszystkie paluchy, albo przynajmniej biały kolor przeciwdziała tym wszystkim paluchom i nie boję się o to, że myszka wypadnie mi z ręki. Zresztą z tej myszki korzystałem najwięcej, z tego Z X jeden I jak widać, no nie ma tutaj prawie że żadnych śladów e, użytkowania. Ślizgacze bardzo minimalne na samym dole i jeżeli macie możliwość, chcielibyście skorzystać ze szklanych ślizgaczy, to zdecydowanie polecam już teraz w internecie, jeżeli pomyślicie o tej myszce, zaopatrzyć się w szklane ślizgacze. I dlaczego to warto, to robiłem o tym materiał całkiem niedawno, do niego również Was odsyłam. No jak to w przypadku tak lekkich myszek bywa, spodziewamy się też jakiegoś uginania, jakiejś dodatkowej pracy, tego, że ta myszka będzie bardziej miękka. Tutaj to jest dobrze zabezpieczone, dobrze przygotowane i nie, absolutnie nic tutaj się samo nie klika, nie wciska, nie zgniata, nie zgrzyta. Ta myszka jest wykonana bardzo poprawnie. Więc to była ta za trzysta złotych. Za trzysta pięćdziesiąt złotych dostajemy myszkę, która teoretycznie ma oferować więcej i oferuje więcej zdecydowanie, jeżeli chodzi o sensor, bo mamy tutaj sensor nowszy i lepszy, bo to jest trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt. Maksymalnie może on działać nawet do trzydziestu tysięcy D P I, a software w przypadku tego gryzonia pozwala na rozkręcenie go nawet do czterdziestu dwóch tysięcy. Mamy też tutaj optyczne omronowe przełączniki, a w środku niezbędne minimum, ponieważ ta myszka waży mniej niż pięćdziesiąt gramów, a konkretnie według producenta jest to czterdzieści dziewięć. Kształtem tak, Aegis A sto pięćdziesiąt dziewięć, czy chociażby mamy zaraz obok Inkę od Pulsara. Ta myszka to jest no niemalże wypisz, wymaluj jedna z tamtych dwóch, albo też połączenie ich. Mamy wyższą dupkę i klawisze bardziej ostro zakończone w stronę przodu, bardziej pochylone. To sprawia, że pod claw grip ta myszka po prostu leży fenomenalnie, leży naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o palm gripa, no to bardzo specyficznie, zwłaszcza że myszka sama w sobie przez ten charakterystyczny kształt jest dość krótka, więc na pewno nie będzie dla osób o większych dłoniach. Łączność bezprzewodowa, łączność przewodowa. Tutaj nie mamy stacji do ładowania, więc mówimy o czasie pracy na baterii i według pudełka jest to osiemdziesiąt godzin. Szkoda tylko, że te osiemdziesiąt godzin jest podane na częstotliwości raportowania stu dwudziestu pięciu herców, podczas gdy myszka rozpędza się do ośmiu tysięcy. No, podanie tej pracy przy tysiącu herców byłoby na pewno milszym zagraniem, ale miłym zagraniem jest ponownie uwzględnienie krótkiego przewodu i dongielka, który, tak, ponownie mamy do czynienia z dużym donglem, który wygląda jak, jak z Dark Project Nexus Ultra albo jak z Razerowych myszek wcześniejszych, czy obecnie ze słuchawek nawet Black Sharków V trzy Pro, które też mam u siebie. Dzięki temu, że to jest większa kostka, mamy też zwiększoną częstotliwość raportowania, ale niestety przychodzi to z bolączką tej kostki. Ale z drugiej strony dostajemy krótki kabelek, żeby nie męczyć się z dodatkowym długim przewodem. Grip tape, jakie są w zestawie, to jest bardzo przyjemny zestaw, bo nie tylko na lewy, prawy bok i lewy, prawy przycisk, ale również dostajemy dwie takie, można powiedzieć, podpaski, żeby nakleić je sobie na grzbiecie myszki i poprawić właśnie te punkty styku, poprawić ten chwyt jeszcze bardziej. No, typowo jest nastawiona ona pod claw gripa. Dzięki temu możemy sobie dopasować tutaj w miejscu, gdzie nasza dłoń się będzie również opierała, więc będziemy mieli wszystkie punkty styku dodatkowo wzmocnione grip tape'em. To jest fajne rozwiązanie i bardzo się cieszę, że tego typu rzeczy znajdujemy w pudełku. No i znajdujemy też drugi komplet ślizgaczy, o czym mówiłem już również w przypadku tej pierwszej myszki. A no bo jeszcze nie wspomniałem, obie myszki mogą się łączyć zarówno przez te dongle, jak i poprzez Bluetooth, więc jeżeli chcecie się gdzieś wybrać się w podróż, to nie musicie zabierać ze sobą całego tego dongla i galimatiasu, wystarczy wrzucić myszkę do plecaka.
Albo jeżeli korzystacie z więcej niż jednego komputera, to jeden może być na stałe z bazą czy też donglem, a drugi może być połączony poprzez Bluetooth. Co do samej szybkości, do precyzji, do wygody użytkowania tutaj nie mam żadnych uwag, zwłaszcza w przypadku Z X jeden, Z X dwa nie jest to do końca mój kształt, nie odpowiadała mi tak bardzo, nie ma tutaj wyraźnego pretravela, jak to miało miejsce w przypadku A sto pięćdziesiąt dziewięć U Ajeza, który mnie osobiście irytował i troszeczkę wyprowadzał z równowagi. Tutaj te klawisze dzia-, reagują niemalże natychmiast, minimalny pretravel jest, ale to tak na dobrą sprawę jest we wszystkich myszkach. Ale teraz chodźmy jeszcze do słuchawek, bo słuchawki to są ananasy, rarytasy. Zerknijmy na zawartość pudełka i zobaczmy jeszcze najpierw na samo pudełko S X jeden. Słuchawki, które wyglądają tak, zgadliście, jak HyperXy Cloudy Alpha. I no, zobaczcie sobie jeden do jednego, widać podobieństwo, widać te charakterystyczne kształty, nawet kolory się zgadzają, ale jeżeli chodzi o jakość wykonania, to zdecydowanie one tutaj odstają. No, czego się spodziewać w momencie, gdy te słuchawki kosztują znacznie, znacznie mniej, a przypomnę, że też są bezprzewodowe. Słuchaweczki S X jeden, zaczynając od jakości wykonania, no tak jak powiedziałem, podobieństw jest bardzo dużo, ale na etapie wizualnym się one kończą, ponieważ pałąk ma bardzo charakterystyczne oprzycienie, jest to gładki pałąk, nie jest to pałąk, e, wykończony w taki sam sposób, jakbyśmy się spodziewali, ale te słuchawki kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych. Na górze mamy tłoczone logo, pałąk jest obity gąbką i sztuczną skórą, a w zestawie dostajemy dwa komplety nauszników materiałowe, które są założone już teraz i komplet skórzanych, który można sobie wymienić, jeżeli będziecie tego oczekiwali. Mikrofon jest odłączany, słuchawki łączą się poprzez Bluetooth i dongielka. I do samego dongielka jeszcze przechodząc, mega fajne rozwiązanie, które już chwaliłem jakiś czas temu w przypadku akurat myszki od Hatora, czyli mamy dongla klasycznego U S B A, z podświetleniem nawet on jest, ale jeżeli chcemy na przykład podłączyć się do laptopa i nie musimy, i nie chcemy pamiętać o tych słuchawkach, chcemy je mieć na niskich opóźnieniach, to możemy wypiąć z tego dongla tylko i wyłącznie pastylkę na U S B typu C, która jest, e, skierowana w bok, więc nie odstaje ona od krzywizny laptopa, od płaszczyzny laptopa i można go wtedy na spokojnie wrzucić do torby, wrzucić do plecaka, nie martwiąc się, że o, zaraz mi się tutaj coś zerwie czy zepsuje. Sam widelec jest umocowany na sztywno, regulację mamy oczywiście wsuwaną, też klasyka, a nie mamy możliwości niestety żadnego skręcenia tych słuchawek. Sama musza delikatnie pracuje w tym widelcu, ale no niestety nic poza tym. Cała kontrola w przypadku tego zestawu została przeniesiona na lewą słuchawkę. Mamy tutaj wyciszenie mikrofonu, przycisk od włączenia i pokrętło od głośności i port do ładowania. Pokrętło od głośności, co ciekawe, nie jest pokrętłem nieskończonym, a mamy tutaj wyraźne zakresy głośniej, ciszej, więc to jest po prostu wygodne. Wolę zdecydowanie tego typu rozwiązania i tego typu pokrętła niż te, które można kręcić w nieskończoność i zależą od softu. Jeśli chodzi o nauszniki, to w przypadku tanich słuchawek największym problemem właśnie jest ich wygoda, jakość wykonania i jakość wykończenia. Materiałowe to standard, to klasyk, bardzo zbliżone do S P C Viro Infra, które zawsze chwaliłem i które były dla mnie wyznacznikiem tych tanich zestawów słuchawkowych. Jednak jeżeli chodzi o jakość, to niestety tutaj wypadają one troszeczkę gorzej, bo nie mamy do czynienia z wypełnieniem w postaci żelowego wkładu i memory foama, a tutaj jest ukryta po prostu wycięta gąbka. Chociaż to też jest memory foam.
Nie, to też jest memory foam, musi być memory foam. Miękkie nauszniki. No gdyby to był memory foam, to by się chwalili, że to jest memory foam. Mamy te nauszniki po prostu wypełnione gąbeczką. Może i jest to jakiś rodzaj memory foam. Nie, to jest za, za cienkie na memory foam. Ok, jest to miękka, przyjemna w dotyku gąbka, ale wciąż nie jest to ta sama klasa. Waga tych słuchawek to dwieście siedemdziesiąt gramów, więc poniżej trzystu, bardzo dobre miejsce dla słuchawek bezprzewodowych, a czas pracy na baterii to według pudełka aż siedemdziesiąt cztery godziny na pięćdziesięciu procentach głośności podczas połączenia dwa i cztery dziesiąte gigaherca. I to jest bardzo dobry wynik. Zanim przejdziemy do brzmienia, to pozwólcie, że zerkniemy jeszcze na drugi zestaw słuchawkowy, czyli S X dwa, słuchawki, które towarzyszyły mi zdecydowanie dłużej również od tych pierwszych. Wykończenie absolutnie do niczego niepodobne. Jeszcze nie widziałem słuchawek w tym designie. Być może są już podobne na rynku. Jeżeli tak i znacie takie, wrzućcie koniecznie w komentarzach. Chętnie je również sprawdzę albo po prostu uzupełnię swoją wiedzę, że tak, takie są. Pałąk to no, tożsama konstrukcja do tego, co mieliśmy przed chwileczką, czyli pianka i skórzane ekoskóra na obiciu, obszycie dookoła, logo tłoczone na górze. Tutaj na szczęście mamy pivota, możemy sobie muszle zmienić, te widelce się obracają o dziewięćdziesiąt stopni, jak i również same muszle w widelcach mają dość sporo luzu. Dodatkowo producent wrzucił tutaj podświetlenie, co jest ciekawym ruchem, zwłaszcza w słuchawkach, gdzie słuchawek no, nie widzimy, więc tak, to jest dla wszystkich innych. Więc jeżeli tak jak ja siedzicie sami w pustym pomieszczeniu, to to podświetlenie radzę wyłączyć, bo będzie tylko zżerało baterię. Bo patrząc po samych deklaracjach producenta z pudełka, to korzystanie z trybu R G B skraca czas pracy w zasadzie trzykrotnie. Od razu jak je wyciągnąłem z pudełka, tutaj jest takie małe wgłębienie po prostu pod tymi bokami, pod tymi padami i się prosi, żeby to odczepić, ale to nie jest odczepialne. Być może w przyszłości zrobią coś takiego, że będą wymienne pady, będą wymienne nakładki, ale jak na razie to jeszcze nie jest ten moment. W zestawie, tak jak w przypadku tych drugich słuchawek, mamy tutaj wymienne pady, oczywiście materiałowe założone już na starcie, skórzane, te z ekoskóry są dodatkowo w zestawie schowane. Kontrola została rozłożona na obie słuchawki i mamy tutaj też możliwość połączenia się przewodowo poprzez jacka, co może być ciekawym dodatkiem dla wszystkich osób, które jeszcze korzystają z jakichś analogowych źródeł sygnału. Nietypowe jest również wykorzystanie mikrofonu, który nie tylko jest wpinany, ale również trzeba go przekręcić delikatnie, żeby on się zablokował, co w pewien sposób daje nam gwarancję, że no nigdy go sobie nie wyrwiemy, nie trącimy, ale również może prowadzić do tego, że rzeczywiście go sobie wyrwiemy i uszkodzimy, więc o tym trzeba pamiętać na pewno. Przechodząc zaś do kontroli, no to prawa słuchawka to jest port do ładowania, zarządzania podświetleniem i przycisk do włączenia, przełączania się pomiędzy trybem muzycznym, gamingowym, donglem oraz Bluetoothem. Nie mamy tutaj połączenia symultanicznego ani w jednych, ani drugich, więc nie jesteśmy w stanie mieć jednocześnie transmisji z telefonu i komputera, ale jeżeli mamy sparowane je z telefonem i podłączone do komputera i na przykład korzystamy na komputerze, to gdy zadzwoni telefon, one również zaczną dzwonić i możemy się wtedy szybko przełączyć i rozmawiać na nich. Druga słuchawka to port jack, przycisk do wyciszenia mikrofonu i takie narzędzie, taki przełącznik pozycyjny do kontroli głośnością, play, pauzy, zmiany utworów. I tutaj zaznaczę, wcale nie mam za złe, że próbowali coś takiego zrobić. I bardzo się cieszę, że mamy możliwość dodatkowego sterowania, zarządzania multimediami z poziomu słuchawek.
Już tak, na myszce mam skróty, na klawiaturze mam skróty, to będę miał jeszcze również na słuchawkach. Tylko że tutaj nie działa to jakoś idealnie. Patrząc na sam przełącznik, on jest dość luźny, ryla się delikatnie po prostu na lewo i prawo, więc to nie daje mi takiego uczucia pewności. Wciśnięcie play pauza działa w porządku, ale przełączanie się między utworami czy też głośność, do tego mam sporo zastrzeżeń. Przełączanie się pomiędzy utworami, żeby to wykonać, trzeba przytrzymać w jedną albo w drugą stronę i tak, wtedy po jakimś czasie się przełączymy, nie działa to jakoś super dynamicznie i niestety nie działa za każdym razem, bo zdarzało mi się, że po regulacji głośności, chcąc przełączyć od razu utwór, zatrzymywałem się na tym samym i mogłem sobie trzymać i trzymać i trzymać i nic by się absolutnie nie wydarzyło. Przełączanie głośności jest mało precyzyjne, bo przeskakujemy w odstępach co sześć. Jedno do góry to jest sześć głośniej, drugie do góry to jest sześć głośniej, trzecie do góry to jest jeszcze sześć głośniej. I tak za każdym razem, więc takie minimalne micro adjustmenty, można powiedzieć, nie są do wykonania. Nie jesteście w stanie ich zrobić na tych słuchawkach, plus dodatkowo, żeby zgłośnić tak konkretnie, nie jak w przypadku innych słuchawek, czy tych poprzednio omawianych, gdzie sobie podkręcę pokrętło od razu jednym szybkim ruchem, tutaj gdy mieliśmy coś bardzo cicho, chcemy dać bardzo głośno, to musimy klikać, bo pamiętacie, przytrzymacie, zmienimy utwór. Teoretycznie jeden i drugi zestaw mają też dźwięk przestrzenny siedem jeden i jest do nich taki soft, ale uff,
What's that, brother?
ten soft, bo spuszczę na niego zasłonę milczenia, tego typu softy jeszcze w ho, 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 jeszcze trochę temu miałem okazję omawiać, sprawdzać, testować. Jakieś tam ustawienia są, nie chcę nawet do niego wchodzić, sam design mnie odrzuca, same możliwości mnie nie przekonują, a z wirtualnego dźwięku siedem jeden nie korzystałem. Ale co do samej jakości wykonania jednych, jak i drugich, tak na dobrą sprawę nie mogę się tutaj przyczepić. Jeżeli chcecie słuchawki przewodowe, to w podobnej cenie dostaniecie no, znacznie lepsze, lepiej wykonane zestawy słuchawkowe, ale jeżeli chodzi o słuchawki bezprzewodowe, to tutaj rynek się bardzo mocno ogranicza i bardzo mocno się zacieśnia pole do popisu i te jak na razie wypadają nieźle, ale jak jest z brzmieniem? Brzmieniowo mają dwa tryby, zarówno pierwsze, jak i drugie mają tryb muzyczny i gamingowy i różnice są minimalne i tak na dobrą sprawę zarejestrowałem jakiekolwiek, tylko w przypadku słuchawek drugich. S X jeden można powiedzieć, że grają praktycznie identycznie zarówno w jednym, jak i drugim trybie. Żeby się pomiędzy nimi przełączać, trzeba trzeba zacisnąć przycisk power, bo dwukrotne wciśnięcie to jest przełączenie się pomiędzy donglem a Bluetoothem. A patrząc na samo brzmienie, to po prostu grają stonowanie, grają poprawnie i tak, nie mogę się do nich przyczepić. Jest ok, jest absolutnie akceptowalnie i to jest ta jakość dźwięku, której oczekiwałbym od tanich zestawów słuchawkowych. W grach sprawdzają się również dobrze, nie odczułem żadnych wyraźnych, ponadnormatywnych opóźnień. Jasne, ten czas reakcji nigdy nie jest idealny w przypadku słuchawek bezprzewodowych, ale te słuchawki nie generują żadnych dodatkowych opóźnień ponad to, czego się tutaj po prostu spodziewamy. Jeżeli chodzi o mikrofony, posłuchajcie ich sami. Mikrofony są zaskakująco dobre, a już teraz słyszycie mnie z zestawu słuchawkowego S X dwa Ultra. Miałem tego nie mówić, ale nie mogę się powstrzymać. Jak słyszycie mikrofon, no nie jest to oczywiście jakość studyjna tego nagrania, ale znowu, jeżeli chodzi o tanie zestawy słuchawkowe, to wielokrotnie mamy do czynienia z dużo gorszymi mikrofonami, a i w przypadku wielu znacznie droższych zestawów słuchawkowych te mikrofony potrafią być wielokrotnie gorsze. Ten mikrofon jest poprawny, do komunikacji jak najbardziej się nada, czy też do wykorzystania go na jakichś spotkaniach jest super. Bardzo się cieszę, że tego typu, tej jakości mikrofon został wrzucony do tych słuchawek.
I tak, jest lepiej niż poprawnie. O, przełączając się, przypomniała mi się bardzo ważna rzecz. Mamy komunikaty w języku polskim. I to nie są byle jakie komunikaty, bo głos, który tutaj usłyszycie, to prawdziwy i dość znany lektor. Zresztą posłuchajcie sami.
Mikrofon wyłączony. Mikrofon włączony. Tryb gamingowy. Kieruj się na południe.
Pan Jarosław Juszkiewicz, polski głos Google Mapsa, wita nas ze słuchawek Secret Gear. A już teraz jestem na zestawie słuchawkowym S X jeden, czyli słuchawkach tych tańszych za dwieście pięćdziesiąt mniej więcej, przypomnę, złotych, trzysta złotych w chwili obecnej na dzień nagrywania kosztują te droższe i mikrofon ponownie jest naprawdę bardzo dobrym mikrofonem, zwłaszcza mając na uwadze, że to są tanie słuchawki bezprzewodowe do gier, dla graczy i ten mikrofon tutaj no, głównie będzie służył do komunikacji. To jest bardziej niż wystarczający mikrofon do komunikacji i musicie też przyznać, że bardzo zbliżenie on brzmi do tego z drugiego zestawu słuchawkowego. Tak więc, moi drodzy, przechodząc do podsumowania, Secret Gear trafia na rynek. No, obietnice są bardzo duże. Jak na razie nie jesteśmy jeszcze na etapie no, sprzętu za tysiąc dwieście złotych w cenie do pięciuset złotych. Mamy tutaj sprzęty za mniej więcej trzy stówki, które te trzy stówki są warte. I jasne, ponownie odniosę się do tego, że są to bardzo zbliżone sprzęty do tych, które już są na rynku. Od czegoś trzeba zacząć i tutaj dają, dostają ode mnie jeszcze kredyt zaufania. Sprzęty są wykonane poprawnie, trafiły do mnie bardzo szybko. Bardzo fajna rzecz jeszcze u nich na stronie, darmowa dostawa dla wszystkiego powyżej stu pięćdziesięciu złotych, a jako że na razie nie mają żadnych rzeczy poniżej stu pięćdziesięciu, to darmową dostawę macie do każdego zamówienia. Niestety, jeżeli chodzi o nowe wschodzące firmy, będą miały naprawdę bardzo trudną sytuację na rynku, ponieważ coraz łatwiejszy handel ze wschodnią częścią, coraz więcej jeszcze innych firm pojawiających się teraz na rynku i trafiających do nas oficjalnie. I tutaj, jeżeli chodzi o jakość tego sprzętu i poziom tego sprzętu, jak na razie mogę ich zestawić z takim właśnie chociażby ostatnio omawianym Ajazem czy Attack Sharkiem. Jasne, są to sprzęty, które oferują bardzo dobre podzespoły, bardzo dobre parametry, ale no niestety na innych polach trzeba było troszeczkę przyciąć i troszeczkę oszczędzić, żeby można było nam to dowieść. Początek jest niezły. Jeżeli chodzi o tanie sprzęty właśnie w okolicy tych trzystu złotych, to jak najbardziej one się bronią i mogą konkurować z tymi nawet znacznie bardziej popularnymi. Ale jeżeli chodzi o to, co mamy jeszcze do pokazania i co może się tutaj jeszcze pojawić, to będziemy musieli poczekać i zobaczyć kolejne ich nadchodzące produkty. Obietnice są wielkie i zobaczymy, jak one się zestarzeją. Zobaczymy te produkty za miesiąc, dwa, pół roku. Sprawdzimy, kiedy tylko pojawią się następne. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę, subskrypcja, jeżeli tego nie robicie. Dajcie znać, co myślicie o nowych polskich firmach, które wkraczają na rynek. I do zobaczenia w następnym materiale. Na razie i cześć.